Cześć! Zaczynamy w końcu rozdzielnicę, to znaczy wracamy do niej po długim czasie, także zapraszam Was na materiał związany z rozdzielnicą. To znaczy, co udało się wykonać już w tamtym roku, czego nie zdążyłem jeszcze zrobić. Pokażę Wam, jak u nas to wszystko wygląda, opowiem, przypomnę sobie i Wam, no i będziemy działać dalej. Zanim przejdziemy jednak dalej, zazwyczaj w tym miejscu proszę Was o jedną konkretną rzecz, to znaczy właściwie o dwie, łapkę w górę i subskrypcję, ale teraz chcę zrobić coś dla Was. W związku z tym, że Wy wielokrotnie no, dawaliście mi te łapki i subskrypcje, doszedłem do wniosku, że no, warto byłoby Was nagrodzić. No i w związku z tym nawiązałem współpracę z firmą Eldago. To jest firma, od której, no, można powiedzieć, ja się uczyłem. Firma ta oferuje kursy zarówno domowej elektryki, jak i automatyki Loxone. No i udało mi się wynegocjować z właścicielami tej firmy zniżkę dla Was, specjalnie dla Was, z kodem rabatowym Dom Prawie Myślący macie siedemnaście procent na każdy z tych kursów osobno lub dwadzieścia procent, jeśli te kursy kupujecie naraz. No, sumarycznie, jeśli kupicie dwa kursy, jest to zniżka tysiąc złotych. Nie jest to mała zniżka, naprawdę uwierzcie mi, warto, warto w tym kierunku pójść, bo moim zdaniem te kursy są warte uwagi. Dodatkowo podczas zakupu tych kursów związanych z automatyką będziecie mieć mm, możliwość zakupienia sprzętów Loxone ze zniżką. Także zachęcam Was serdecznie do zakupu tych kursów. Linki i wszystkie kody znajdziecie w opisie. Musicie z nich skorzystać i to jest bardzo istotne, żeby skorzystać z tych linków, bo dzięki temu te kody rabatowe po prostu będą możliwe do realizacji. Jeśli się zastanawiacie, czy dać radę sami, no to ja jestem żywym przykładem na to, że można dać samemu radę zrobić elektrykę. Teraz po tych wszystkich latach, po tym całym kursie, zdobytym doświadczeniu mogę Wam śmiało powiedzieć, że jest to naprawdę, naprawdę proste. To tyle tytułem takiego wstępu. Ja e, chciałem Wam przypomnieć, że plan tej rozdzielnicy już omawiałem na kanale. Materiał gdzieś teraz powinien się tam wyświetlać nade mną. Ważne jest to, żeby nadrobić ten materiał. Zobaczycie, ile różnicówek zaplanowałem, dlaczego tak to zrobiłem, ile ludzi, tyle pomysłów i tyle prawidłowych rozwiązań. Są oczywiście normy w elektryce, które no, traktujemy tutaj jako rzecz taką najważniejszą, ale to nie znaczy, że nie można czegoś zrobić w sposób inny, zgodny z normami. Jeśli postawimy dwóch doświadczonych elektryków obok siebie, zrobią to podobnie, ale nie identycznie i o tym należy pamiętać. Także jeśli nadrobicie już ten materiał tam nade mną lub go nadrobiliście, no to czas omówić inne rzeczy. No i pierwsza rzecz to w ogóle do omówienia jest rozdzielnica. Rozdzielnica z firmy Zenex. Pytaliście kilkukrotnie o opinię i powiem Wam szczerze, jestem z niej mega zadowolony. Zaraz Wam pokazuję, jak ona wygląda w środku. Dzięki temu tak naprawdę, dzięki tej rozdzielnicy miałem do tej pory bardzo, no w ogóle W sumie, w sumie to nie. W sumie w ogóle nie było nic utrudnione, jeśli chodzi o zaszywanie. Bo chciałem powiedzieć, że delikatnie, delikatnie coś tam utrudniała, ale nie, jeśli chodzi o tą rozdzielnicę, to nic. Pokazuję już Wam, jak to wygląda. No i dobra, jesteśmy już tutaj w pomieszczeniu takim, w sumie na ten moment to jest taki miszmasz, bo docelowo tutaj ma być nasza spiżarnia, oczywiście z takim pomieszczeniem technicznym. Tutaj po drugiej stronie, jak widzicie, też są przewody, tutaj jest tak naprawdę, to są kable takie ethernetowe, skrętkowe, stricte od internetu i kamer, wszystko schodzi się tutaj, więc no tutaj będziemy mieć takie centrum zarządzania, a po drugiej stronie będziemy mieć naszą rozdzielnicę. No i tutaj na niej się dzisiaj skupimy. Postaram się to wszystko Wam tak pokazać, żeby no było dobrze. Ale zaczniemy od takiego omówienia sobie po kolei, co tutaj w ogóle się dzieje. Mm, będę odgarniał kable i na bieżąco Wam po prostu wszystko pokazywał. No tak, przede wszystkim tutaj na dole, mm, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, mam nadzieję, że tak. Tam za tymi przewodami daleko, daleko mamy wejście prądu do domu. Jest to zrobione od dołu, daleko gdzieś pod chudziakiem. Wszystko sobie przechodzi ładnie arotami. Następnie my tak naprawdę rozszywamy wszystko tu od dołu. Dlaczego od dołu? Dlatego, że tego nigdy prawdopodobnie nie będę potrzebował ruszać. No i to było istotne. Ja to już omawiałem na kanale, ale tak na szybko Wam przypomnę. Po prostu wchodzimy, u nas układ sieci to jest T N C, jeśli dobrze pamiętam, więc tutaj musieliśmy zrobić sobie podział na P E N. No i jak widzicie, jest wszystko ładnie zrobione. Mamy ten wyłącznik izolacyjny, jeśli dobrze pamiętam. Kurczę, powiem szczerze, już po takim czasie zapomniałem trochę nazw. E, tutaj mamy oczywiście na dole ogranicznik przepięć, to pamiętam, tutaj jest blok rozdzielczy, no i jak to się dzieje? E, wchodzimy tak naprawdę i tutaj na tym oto urządzeniu ładnie sobie od dołu mamy podpięte trzy fazy, od góry również wychodzimy trzema fazami i te trzy fazy z góry wchodzą nam tutaj na ogranicznik przepięć. Następnie z ogranicznika przepięć już idziemy sobie tutaj na te nasze bloki rozdzielcze. I zobaczcie, tutaj w blokach rozdzielczych mamy to bardzo ładnie poukładane. Ja musiałem dwa takie bloki zakupić, no bo ze względu na to, że w sumie mamy tyle różnicówek, tak? No i chciałem, żeby te przewody tutaj neutralne były no bardzo ładnie poukładane, żebym niczym się nie musiał martwić. Koszt stosunkowo nie był duży, więc stwierdziłem, że dobra, dokupię dodatkowy i, i będzie ok. Po co mi ta szyna na dole? Ta szyna tutaj została taka luźna, bo kiedyś jak dojdzie jakaś fotowoltaika lub coś chciałbym dokładać, no to będziemy mieć tutaj miejsce na dole. Na samym końcu tutaj jeszcze mamy nasz licznik, taki podlicznik, jest on podłączony pod pompę ciepła, żebym po prostu widział, jakie jest zużycie, żeby to wszystko kontrolować. No i co? I przechodzimy wyżej i wyżej mamy tak naprawdę no całą magię, tak? No. Mm, różnicówki, później mamy nadprądowe, tutaj już tak zwane eski. No i w sumie tak sobie wszystko ładnie podzieliłem y, konkretnymi różnicówkami. Tutaj są obwody zaszyte, no w jakiś to sposób logiczny starałem się ogarnąć. Niektóre mam pozaznaczane, żeby były na stałe włączone, to oczywiście jest tak luźno. Ja nie chcę dotykać, żeby mnie nie kopnął prąd, bo to już się zdarzało.
Inne są zaznaczone na czerwono, żeby ich nie podnosić na ten moment, ponieważ mogłyby tam zrobić trochę szkód na przykład w garażu, bo, bo, bo było mokro przez jakiś czas. No ale jak widzicie, zaszyłem to w konkretny sposób. No właśnie, tutaj chciałem Wam opowiedzieć o rozdzielnicy, bo jak widzicie, ta rozdzielnica jest bez plecków. I zobaczcie, tutaj dzięki temu <laughs> mogę zrobić wszystko. No, przenieśliśmy się dosyć mocno do góry, dosyć szybko, ale zobaczcie, ja dzięki temu, że to jest bez plecków, to mogłem sobie każdy kabel pojedynczo no, wyciągnąć stamtąd. To samo jest tam na górze, nie będę miał żadnego najmniejszego problemu, bo przypominam, że tutaj mamy taki podział, że na dole jest ta część taka elektryczna, a na górze z kolei będziemy mieć tą część do automatyki. To są dwie osobne jakby rozdzielnice, jedna na drugą założona, no i tworzą taką całość, tak? Tu na górze będą drzwi szklane, tu na dole takie solidne, nic nie pokazujące, bo elektryka to nic pięknego, można by tak powiedzieć. No dobra, no i tak, ja teraz postaram się przełączyć troszeczkę widok i Wam coś więcej opowiem. Zobaczcie, my z tych bloków rozdzielczych już bezpośrednio przechodzimy sobie na konkretne różnicówki i na eski. No i tak naprawdę później z tych esek konkretnych, tutaj mamy na przykład jakieś gniazda, przechodzimy sobie na no, złączki wago takie szynowe. No i ja sobie to posegregowałem, żeby to wszystko było w jakiś sposób logiczny. To znaczy, jeśli tutaj wychodzę z różnicówki pierwszej, no to idę też na różnicówkę pierwszą na mojej złączce wago. No i tak, wychodzę sobie na konkretną różnicówkę i później tutaj, jak widzicie, w środku mam tam napis taki G dwa. No i G dwa łączy się z tą S-ką. Tu też jest napis pod tą S-ką G dwa i to oznacza, że tak naprawdę ja sobie rozszywam to w sposób następujący. Tutaj wchodzi mi N K, tak, czyli przewód neutralny na, na moją różnicówkę i znaczy z różnicówki tutaj. No i tutaj za pomocą tej szyny można powiedzieć, że wszystko jest ładnie, ładnie połączone ze sobą i później mam G dwa, G trzynaście i dzięki temu wiem, że to wszystko należy tak naprawdę do różnicówki pierwszej i one łączą się już bezpośrednio. I dlaczego ja tak w ogóle zrobiłem, że jest tak to zrobione w ten sposób? No dlatego, że tutaj do gniazda G dwa, znaczy do tego gniazda G zero trzydzieści dwa i G zero siedemnaście, hmm, a właściwie do całego G zero siedemnaście, tak, do G zero siedemnaście będę miał tutaj podpiętą automatykę. No i oczywiście można to było zrobić bezpośrednio, e, czytaj z eski pójść gdzieś tam bezpośrednio do góry na nasze rzeczy związane z automatyką, ale ja chciałem to sobie rozszyć tutaj. To znaczy, dzięki takiemu zachowaniu będę mógł sobie później stąd, czyli z tego G dwa, wyjść już bezpośrednio gdzieś tam do góry, do automatyki i automatyka będzie decydować, kiedy włączać to gniazdo, kiedy nie. No i podobnie dzieje się ze światłem. No, na ten moment, dobra, tak trochę mówię wszystko chaotycznie, ale zobaczcie, przejdziemy się po kolei. Dalej mamy też takie P T fixy. <laughs> Tutaj wyszły takie warkocze, no i wiem już, że tego się będę pozbywał. Nie wiem, dlaczego tak zrobiłem na samym początku. Idea była taka, że w sumie jakby, o, nawet jak widzicie, Z jakby różnicówki o numerze pięć przychodzi tutaj sobie N K, no i ją sobie rozszyłem już bezpośrednio na te P T fixy i z tych P T fixów to wychodzi na, no tutaj w tym momencie, jeśli dobrze pamiętam, na te gniazda, tak, i później też na rolety. Także jak widzicie, z tego wynika taka ilość P T fixów. Ale później tak sobie stwierdziłem, że ej, zaraz, ale w sumie to mógłbym zrobić to podobnie, jak wymyśliłem tutaj w już światłach, tak, czyli w całych tych złączkach, które będą odpowiadały później za światło, że po prostu sobie mostkuję to tutaj, tak? Pomostkowałem, pomostkowałem i nie mam takiego syfu, jak mam tutaj. I z drugiej strony, mm, no w teorii działa to tak samo. W praktyce z jakiegoś powodu chciałem te P T fixy i powiem szczerze, zupełnie nie pamiętam dlaczego. Pozwolę sobie to przesunąć, może nie umrzemy. Trzeba uważać z prądem, bo jak się źle dotknie, zwłaszcza czegoś, co jest pod napięciem, to może się źle skończyć. No ale tak czy inaczej, na ten moment jest tak, a nie inaczej, będę o tym myślał, żeby to usuwać później. No i podobnie tutaj sobie mamy P T fixy takie czerwone już z doprowadzeniem prądu i no to raczej zostanie w ten sposób, to znaczy nie zostanie tak jak teraz widzicie, bo teraz to jest wszystko zrobione na złączkach. Dlaczego jest tak zrobione na złączkach? No dlatego, żebym za pomocą jednej eski, po prostu klikając ją w górę, uruchamiam sobie rolety, rolety schodzą, wyłączam, później za pomocą tej eski rolety idą do góry, no i jestem <laughs> szczęśliwym człowiekiem, bo coś działa. Śmialiście się troszeczkę w komentarzach, to znaczy tam ktoś robił <laughs> taki komentarz, był bardzo pozytywny oczywiście, nic, nic tutaj nie, nie mogę złego powiedzieć, tylko powiedział ktoś, że to jest taka procedura uruchamiania Boeinga, jeśli chodzi o światło, no i się zgadzam, no rano jak podchodzę, to jest tak, jedno światło, drugie, trzecie, czwarte i piąte, tak? Czy muszę to robić w kolejności jakiejś konkretnej? Nie, mogę w jakiejkolwiek, to chociaż tyle, nie? Bo w Boeingu bym musiał to w jakiś konkretny sposób. Także jak widzicie, no jest to taki trochę teraz skomplikowany temat, bo ta rozdzielnica nie jest skończona. No i tak to po prostu sobie gaszę. Dokładnie tak to działa. Gniazda na całe szczęście są wszystkie zaszyte, więc no, z lampkami nie ma problemu. No i jak widzicie, jeszcze jest naprawdę cała masa przewodów, która tutaj została. Te przewody to są tak naprawdę od automatyki, więc można powiedzieć, że one będą robione później, ale jeśli chodzi o te przewody, to jest ich cała masa. No i tutaj też gdzieś tam ostatnio sprawdzaliśmy te L E D y razem, jeśli nie widzieliście, no to materiał gdzieś tam się na górze teraz wyświetla. I właśnie to wszystko będzie zaszyte tutaj na tych literkach B. Już widzicie, że są przygotowane, obklejone. Czemu tego jeszcze nie zrobiłem? No bo nie miałem po prostu czasu. No i tak wygląda ta rozdzielnica po roku. No po roku, po roku, no bo dokładnie rok temu ją zaszywałem, zostawiłem i, i tyle. No nic więcej nie mogę na ten temat powiedzieć. Wracam ponownie w to miejsce, bo tam trochę niewygodnie ogólnie jest to pomieszczenie.
Jest duże, no bo tam chyba, jeśli dobrze pamiętam, jest pięć metrów, ale do takich nagrywek dosyć ciężkie. Już Wam omówiłem, jak to wyglądało u nas przez rok. Można powiedzieć, że to była taka wersja pierwsza tej rozdzielnicy. Czy jestem z niej zadowolony? No tak. I czy jestem z niej dumny? Tak. Czy jest dużo do poprawy? Tak. Ale czy w tej formie by działało? Tak by działało. Także to nie jest tak, że ja, wiecie, muszę teraz wszystko poprawiać, żeby zrobić to dla samego poprawiania. No nie, jeśli zobaczę, że na przykład z automatyką mi schodzi troszeczkę więcej i wolę tam poświęcić swój czas, to tam go poświęcę. To zostawię tak, jak jest. No bo najważniejsze, najważniejsze jest to, żeby wszystko po prostu działało i było zgodnie z normami. A tutaj jest wszystko zgodnie z normami. Także jedyne, co mogę jeszcze Wam tutaj powiedzieć w tym momencie, to jest to, że jak widzieliście u nas kable jakby, jeśli dobrze pamiętacie, mam nadzieję, że pamiętacie, kable wszystkie idą tutaj ponad sufitami podwieszanymi, które są w całym naszym domu. No i ważne było to, że te kable spuszczałem do samej ziemi. Po prostu tak mnie coś tknęło, bo nie wiedziałem, jak te kable będą umiejscowione, jak te wyłączniki będą umiejscowione, gdzie będę to rozszywał. No i cieszę się, że nie zaoszczędziłem tych dwóch metrów na każdym kablu. Oczywiście, no to sumarycznie pewnie bym zaoszczędził, nie wiem, no z pięćset sześćset złotych, no bo tych kabli trochę jest, jak widzieliście, ale dzięki temu nie muszę się martwić. Musiałem przedłużyć jeden, jeden kabel, dokładnie od rolet. No przedłużyłem go za pomocą złączek Wago. Nie ma się czym tutaj martwić, jest wszystko ok. No i dobra, i co dalej? Widzieliście już, jak wygląda ta rozdzielnica, widzieliście, jak wygląda proces boilinga w naszym domu. <laughs> No i mogę powiedzieć, że teraz bierzemy się za jej dokończenie. To znaczy, najpierw musimy zaszyć wszystkie obwody. Wszystkie kable muszą zniknąć, nie mogą być takie luźne, muszą po prostu się znaleźć w rozdzielnicy, doczepione do konkretnych złączek szynowych Wago i następnie bierzemy się za automatykę. Mm, no mam plan taki, żeby tak naprawdę robić to poza wizją, obrobić to wszystko, to co się uda. Chciałbym w najbliższe dwa tygodnie to zamknąć, a w międzyczasie pojawi się materiał na temat rzeczy Loxone. No i mam na myśli tutaj to pudło. Stoi ono tutaj z nami już taki dłuższy czas. Musimy uprzątnąć ten <laughs> zagajnik, bo tutaj będzie wjeżdżał do nas mebel. W związku z tym postanowiłem trochę rozpakować to pudło i Wam pokażę co i jak. No, gdzieś tam rozłożymy się na naszej wyspie albo na stole i będę wyciągał te produkty Loxone, omówię ich jakość, zobaczycie, czy warto je kupować. W mojej ocenie jest, jest ok, ale czy wszystkie produkty, no to musimy sobie zobaczyć, tak? No, nie będę oczywiście pojedynczo ich rozpakowywał, tylko będę omawiał całe kategorie produktów. No bo jeśli mam siedem włączników, czujników ruchu, a właściwie siedemnaście, to myślę, że nie ma sensu rozpakowywać każdego i Wam pokazywać. Pokażę jeden, pokażę, na czym to polega i, i coś tam więcej opowiem. Mamy dużo rzeczy Loxone, więc będzie można ten odcinek zrobić i myślę, że będziecie z niego zadowoleni, jeśli zastanawiacie się nad skorzystaniem właśnie z Loxone. Na ten moment to już wszystko. Myślę, że już zrobiliśmy takie wyrównanie, widzieliście co i jak. Dajcie znać, co myślicie o tej rozdzielnicy. Ona jest ogromna, bo to jest dwa siedemdziesiąt chyba na metr dwadzieścia, jeśli dobrze pamiętam. Także miejsca na pewno nam nie zabraknie. Czy jest robiona idealnie? Nie. Ale jestem z niej bardzo dumny. Udało mi się zaoszczędzić kupę pieniędzy, bo jak robiłem wyceny wtedy na automatykę i to, co teraz jest na automatykę, a to, co ja do tej pory wydałem, to można powiedzieć, że są grosze, naprawdę. Także spodziewajcie się więcej materiałów teraz związanych z elektryką, z automatyką, a w międzyczasie oczywiście jakieś tam przerywniki będziemy robić dookoła domu, jeśli pogoda pozwoli, bo już jest taka pogoda jesienna w Polsce, także to zazwyczaj oznacza zakończenie procesu budowy. No i teraz na sam koniec, jeśli dotarliście do tego momentu, no to dajcie koniecznie o tym znać. Napiszcie hashtag automatyka, hashtag Loxone, hashtag, nie wiem, elektryka, cokolwiek chcecie, dajcie po prostu znać, że dotarliście do samego końca tego materiału. To takie badanie statystyczne, bo wychodzi mi, że dosyć mało osób dociera do końca, a to zawsze miło, kiedy zostawicie po sobie ślad. Jeśli macie jeszcze chwilę czasu i nie widzieliście poprzednich materiałów, to zachęcam do ich obejrzenia, a jeśli już wszystko widzieliście, to do zobaczenia za tydzień. Cześć!